Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Jeszcze tylko 500 punktów do bessy. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów. Jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail tutaj poniżej, a każdego dnia po sesji na Wall Street będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami na temat tego, jak zamierzam następnego dnia zmodyfikować mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Jeszcze tylko 500 punktów do bessy. Trudno nie odnieść wrażenia, że wczorajsza sesja na indeksie NASDAQ, która przyniosła co prawda dalsze spadki i przybliżyła indeks NASDAQ do tego, żeby wszedł ten indeks w techniczną bessę, czyli żeby było 20% cofnięcie od swoich ekstremów maksimów z przełomu listopada i grudnia. Ten poziom jest wyznaczony na okolice 13 400 punktów. Trudno nie odnieść wrażenia jednak, że rynek jakby oczekiwał głębszych spadków, a to, że spadki były takie dość ograniczone, sygnalizuje, że może pojawić się jednak popyt na ryzyko wkrótce. Natomiast z mojego doświadczenia myślę, że warto podkreślić, że zbliżanie się rynku do takich psychologicznych ważnych poziomów, jak na przykład techniczna bessa, ponieważ tutaj przekroczenie tego poziomu wywołałoby miałoby psychologiczny wpływ na szeroki rynek i sygnalizowałoby, że tutaj rynek naprawdę chce wejść w pogłębienie tendencji spadkowej. Zbliżanie się do takich psychologicznych poziomów jak cofnięcia o 10, 20, 15% bardzo często wywołują pewnego rodzaju tendencję do tendencję wzrostową. No i takie tendencje obserwowaliśmy wczoraj, więc także myślę, że należy zastanowić się, czy jest szansa na jakieś większe wzrostowe odbicie z tych poziomów na giełdach papierów wartościowych na całym świecie, ponieważ moim zdaniem dzisiejsza sesja będzie nam odpowiadała na to pytanie, czy indeksy giełdowe rzeczywiście będą miały szansę na odbicie, po tym jak już zdyskontowane zostały te informacje na takim poziomie eskalacji konfliktów i oczywiście na takim poziomie oczekiwań co do podwyżek stóp procentowych. Czy czasem rynek nie zrobi nam niespodzianki i wkrótce spróbuje większego wzrostowego odbicia. Na tym kolejnym wykresie widzicie Państwo, że tutaj rynek sygnalizuje, że znaleźli się też pierwsi chętni do tego, żeby kupować przeceniony indeks S&P i że rodzi się taka szansa, że całe to wsparcie, które tutaj widać także na wykresie, szerokie wsparcie 4200-4300 punktów, wywoła tendencję wzrostową, ponieważ jak widać na wykresie od lata poprzedniego roku nie było siły do tego, żeby przebić się przez to wsparcie, a dla wielu inwestorów także przebicie tego poziomu oznaczać będzie powstanie jakiejś formy formacji odwrócenia tendencji przypominającej RGR, a to zachęcałoby do spadków nawet w okolice 3600 punktów, więc perspektywa spadkowa, perspektywa pogłębienia tendencji będzie wkrótce rozgrywana, ale przez tych inwestorów, którzy nie chcą doprowadzić do takiego pogłębienia. Moim zdaniem, jeszcze raz przypomnę, fundamentalne czynniki, czyli podwyżki stóp procentowych negatywnie działają na rynek akcji. Cały 2022 rok spodziewam się, że będzie negatywny dla rynku akcji. Od samego początku tego roku widać, że ta tendencja rzeczywiście jest rozgrywana przez rynek, który się obawia tego, że podwyżki stóp procentowych będą negatywnie wpływały po pierwsze na wyniki spółek, po drugie na wyceny spółek pod względem fundamentalnym, no i oczywiście są indeksy sypane, plus dodatkowa taka okoliczność, czyli eskalacja konfliktu jeszcze bardziej napędza tendencję spadkową. No ale myślę, że także znajdzie się sporo chętnych, którzy lubią takie przecenione akcje i będą próbowali złapać dołek, a wczorajsza sesja, gdzie wzrosty były wytłumione, gdzie na pewnych rynkach nawet doszło do wzrostów, pomimo takich eskalacyjnych informacji, to może sygnalizować, że jednak na tym poziomie eskalacji, kiedy nie ma efektywnego konfliktu zbrojnego w formie kinetycznej, wymiany ognia, ataków rakietowych itd., na razie jest tylko jakby to tylko usankcjonowanie status quo. Na razie nie ma naprawdę takiej żywej, dalszej eskalacji, ponieważ no, tak jakby rynek już to wcześniej zdyskontował. Być może to jest ten czynnik, który powoduje, że znajdują się pierwsi chętni do tego, żeby kupować akcje na Wall Street. No i Wall Street ewidentnie zachowuje się jako jedna z najsłabszych giełd na świecie w ostatnim czasie. Na kolejnym wykresie widać, jaka jest stopa zwrotu od samego początku tego roku na indeksie S&P w Kanadzie. Tutaj wczoraj na naszym spotkaniu Q&A jeden z Państwa się pytał na temat tego, jakie są perspektywy w Kanadzie, pomimo tych wszystkich zamieszek, które tam mają miejsce. No jak widzicie Państwo tutaj, Kanada się odkleja od zachowania Wall Street i zachowuje się zdecydowanie lepiej niż indeks S&P w tym wypadku, więc ewidentnie te zawirowania, które tam mają miejsce i niepokoje społeczne nie wpływają negatywnie na rynek giełdowy i to jest ostrzeżenie, że generalnie sypana jest przede wszystkim sypane są przede wszystkim giełdy tych krajów, które wcześniej były najszybciej napompowane, najbardziej napompowane, czyli na Wall Street. Indeks DAX oczywiście wczoraj także wykonał bardzo ładną sesję, ponieważ cała świeca, jej kształt i kolor ma prowzrostowy charakter, ale nie udało się pokonać tej strefy oporów, która jest teraz bardzo silna, gdzie mamy linię szyi rocznej formacji odwrócenia tendencji, czyli 14 800, 15 tysięcy punktów, więc dzisiejsza sesja będzie odpowiedzią na pytanie, czy rzeczywiście tendencja spadkowa jest dominującą i należy oczekiwać nawet w krótkim terminie pogłębienia spadków, czy też będziemy próbować jednak wrócić na ten poziom, ponieważ no, jeżeli byki doprowadzą do tego, że kształt i kolor świecy tygodniowej doprowadzi do przeniesienia sygnałów z wykresów intraday, daily do tego, żeby Także na wykresie tygodniowym powstała taka formacja zachęcająca do długoterminowych, długofalowych spadków na indeksie DAX. No to naprawdę będzie źle, więc kiedy atakować bykom jak nie teraz z wykorzystaniem krótkoterminowej techniki, bo jak tutaj widać na wykresie ładnie działa najszybsza dwumiesięczna linia trendu wzrostowego, więc no jeżeli dzisiaj indeks DAX nie będzie próbował rosnąć, nie będzie próby przełamania co najmniej poziomu 14 800 punktów, to naprawdę będzie to bardzo zły sygnał dla byków i zachęta oczywiście do tego, żeby próbować kontynuacji spadków, żeby obserwować dalsze pogłębienie tendencji spadkowej. I na kolejnym wykresie obserwujecie Państwo, jak zachowuje się na przykład giełda w Indiach, która także w ostatnim czasie testuje swoją najszybszą linię trendu spadkowego i na razie linia się broni, więc także znajdują się tutaj chętni do tego, żeby kupować akcje, pomimo tego, że ten indeks NASDAQ jest tak coraz bliżej do technicznej bessy. A warszawska giełda papierów wartościowych także zachowuje się coraz lepiej. Wczorajsza sesja była dla mnie, nie powiem zaskoczeniem, pokazała siłę popytu, kształt i kolor dziennej świecy, a zwłaszcza to, że udało się wrócić na dolne ograniczenie trzymiesięcznego kanału spadkowego, sygnalizuje, że naprawdę popyt na ryzyko atakuje i ma ochotę na to, żeby zawalczyć jednak o te najbliższe wsparcia, a te wsparcia mają duże znaczenie z powodu tego, że to zobaczcie Państwo na wykresie w okolicach 2000 punktów, czyli można powiedzieć, że już wczoraj miało to miejsce, czyli przetestowaliśmy dwuletnią linię trendu wzrostowego oraz okolice zniesienia Fibonacciego 38,2%, więc no, rynek sygnalizuje, że znajdują się pierwsi chętni do tego, żeby kupować akcje. No i co jest także istotne, wczoraj obrót był zdecydowanie większy niż średnia krocząca, to co widzicie Państwo na wykresie, więc takie odbicie wzrostowe no, daje nadzieję na to, że będzie próba jego kontynuacji. Dzisiejsza sesja ma za zadanie odpowiedzieć nam na pytanie, czy popyt rzeczywiście atakuje i ma ochotę na dalsze wzrosty, ponieważ no, jeżeli tak się nie stanie, no to prędzej czy później te czynniki, które zachęcają do spadków, wrócą na tapetę i będziemy świadkami kolejnej próby dotarcia w rejon 2000 punktów. Ja spodziewam się próby dotarcia jeszcze raz do poziomu 2000 punktów jeszcze przed wygasaniem marcowych instrumentów pochodnych, no ale tutaj musi się to odbyć na takiej słabości popytu, który nie będzie w stanie utrzymać tych podwyższonych poziomów, ponieważ są to jednak podwyższone poziomy względem tego, gdzie otworzyliśmy się wczoraj rano na indeksie WIG20, więc myślę, że dzisiejsza sesja ma za zadanie odpowiedzieć nam na pytanie, czy popyt na ryzyko w skali globalnej będzie chciał odbić. Będziemy także patrzeć na to, co się dzieje na giełdzie w Moskwie, czy tam także jest próba odbicia. Jeżeli będzie taka próba, no to ewidentnie ten poziom eskalacji jest i w cenach już nie powinien wywoływać negatywnych skutków. Rynek znowu powinien zacząć myśleć o podwyżkach stóp procentowych.
I oczywiście o tym, że te poziomy indeksów giełdowych, które obserwujemy, mogą być atrakcyjne dla części inwestorów, którzy lubią kupować i szukać okazji inwestycyjnych na takich spadkach, więc sesja także będzie testem sentymentu. Nie ma dzisiaj ważniejszych danych makroekonomicznych, więc będzie bardzo łatwo o wykreowanie takich impulsów. Więc test sentymentu, test siły byków dzisiaj na sesji. Jeżeli sesja będzie spadkowa, jednak moim zdaniem będzie to negatywny czynnik zachęcający do wizyty w okolicach ostatnich minimów. Natomiast myślę, że to, co obserwowaliśmy w ostatnim czasie, zachęca, by myśleć bardziej ciepło o popycie na ryzyko. Ten popyt na ryzyko było widać także na amerykańskich obligacjach, które po bardzo niskim otwarciu rentowność znowu zaczęła rosnąć, ale tutaj potrzeba powrotu nad poziom 2%, żeby to miało jakiekolwiek większe znaczenie. Polskie obligacje także są dość stabilne i tutaj czekamy na kolejny impuls, ale ewidentnie w rejonie 4% buduje się jakaś forma szczytu i myślę, że rynek wykorzystuje już te poziomy do tego, żeby kupować polskie obligacje, licząc na to, że szczyt inflacji w Polsce osiągnie swój poziom, a stopy procentowe na stopie referencyjnej nie przekroczą tego poziomu 4%. Na dwójkach amerykańskich, które są denominowane o inflację, mamy najwyższe poziomy rentowności, odkąd są wprowadzane do obiegu te papiery. To jest bardzo ciekawa informacja. Oczekiwania inflacyjne cały czas są podwyższone, prawdopodobnie z powodu zachowania ropy naftowej, która nie chce po prostu spaść, nie chce odbić technicznie od swojego górnego ograniczenia tego kanału wzrostowego, czy też górnej linii trendu wzrostowego. Natomiast nie udało się wczoraj wywołać tendencji wzrostowej, ostatecznie wybić górą, więc prawdopodobnie znowu wkrótce znajdą się chętni do tego, żeby otwierać pozycje na spadki, licząc na spadki. Natomiast zobaczcie Państwo na kolejnym wykresie, jak tutaj JP Morgan prognozuje możliwość zachowania ceny ropy naftowej. Tutaj w grę wchodzi nawet ruch do poziomu 120 dolarów, a pozycjonowanie hedge fundów, dużych inwestorów cały czas jest oczywiście nastawienie na wzrost, natomiast z każdą falą wzrostową, z każdym nowym szczytem zmniejsza się netto pozycja długa na ropie naftowej. Warto zwrócić na to uwagę. Na rynku forexowym niewiele się dzieje, naprawdę moim zdaniem jednak zbliżająca się podwyżka stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, do której już jest niecały miesiąc, będzie jednak zachęcała do tego, żeby amerykański dolar cały czas był kupowany, więc spodziewam się jednak dalszych spadków niż wzrostów. I co jest bardzo ciekawe, interesujące, zwiększa się netto krótka pozycja hedge fundów, dużych graczy na jenie japońskim, czyli otwierane są nowe pozycje carry trade, licząc na to, że to jen będzie teraz walutą finansującą inwestycje w przypadku tego, gdyby inwestycje związane z ryzykiem były znowu dominujące i wróciły na rynek.
Obserwujemy także dalsze umocnienie Nowej Zelandii. Dzisiaj w nocy była podwyżka stóp procentowych o 25 punktów bazowych w Nowej Zelandii, ale sam rynek sama Nowa Zelandia, same kiwi pokonuje najbliższe opory, więc rośnie presja na to, żeby oczekiwać dalszej aprecjacji tej waluty, w oczekiwaniu oczywiście na następne podwyżki stóp procentowych, że skala podwyżek stóp procentowych w Nowej Zelandii ma być największa w tym roku względem tych najbardziej rozwiniętych rynków na świecie. To może zwiększać atrakcyjność kiwi jako waluty. Mamy też najmocniejsze, najsilniejsze poziomy chińskiego juana do 2018 roku. To ten wykres bardzo ładnie pokazuje. No i oczywiście będziemy równolegle patrzeć na to, co się dzieje na Bitcoinie, który jest wskaźnikiem wyprzedzającym w ostatnim czasie to, co się dzieje na Wall Street. Na razie Bitcoin w momencie tworzenia tego wpisu nie wykazuje ochoty na jakieś większe wzrosty, więc no, sesja raczej może być spadkowa niż wzrostowa, chociaż no, na tym Bitcoinie wszystko może się wkrótce w bardzo szybkim tempie zmienić, więc należy być bardzo ostrożnym i obserwować, co się dalej będzie tutaj działo. Natomiast presja na to, żeby przetestować wkrótce wsparcia w rejonie 34 500 jest jednak dominująca i spodziewam się jednak dalszych spadków niż wzrostów tej kryptowaluty. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail tutaj poniżej. A każdego dnia po sesji na Wall Street będziecie Państwo otrzymywać wiadomość z informacjami na temat tego, jak zamierzam następnego dnia zmodyfikować mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej. Zapraszam, zachęcam, życzę dzisiaj stopy zwrotu i miłego dnia.